Hej, hej, szczęść Boże, witajcie mili goście na moim stryżku jesiennym. Zobaczcie, nazbierałam świeżych listków, takich bardziej kolorowych, nie takich wysuszonych przez rok. Więc widzicie, wszystko dla Was, żeby było miło, kolorowo, przyjaźnie. Także witajcie jeszcze raz serdecznie, mili goście. I co tutaj dzisiaj Wam przygotowałam jako taki podwieczorek z manną Słowa Bożego. Przygotowałam sobie dzisiaj list, dzisiejsze czytanie, list do Tymoteusza, drugi list do Tymoteusza. Więc przeczytamy sobie ten fragment z tłumaczenia żydowskiego Dawida Sterna. No i takich parę moich refleksji też związanych z dniem dzisiejszym podzielę się z Wami. Więc po pierwsze rano na modlitwie miałam takie wrażenie, że Pan Bóg mi znowu przypomina o tym, że On daje mi czas na wszystko, co jest zgodne z Jego wolą, żebym się tak nie stresowała tymi różnymi rzeczami, które należałoby zrobić, które czekają na zrobienie, wiecie, różne zaległości w domu, w papierach, no i tam w różnych moich projektach, które też czekają na realizację. I tak czułam rano, że Pan Bóg mnie jakoś wycisza w tym, pociesza. I właśnie mówi do mnie to, żeby kolejny raz, <laughs> żeby się tak nie spieszyć, nie stresować, że jeżeli staram się w życiu postępować zgodnie z Jego wolą, to On mi da czas na wszystko i zdążę. I teraz Akurat jak czytałam dzisiejszy psalm 145, to tam pojawia się słowo wola. Wola tych ludzi, którzy wołają do Pana, pragną, żeby <clears throat> z kolei On jakąś ich wolę spełnił. I w tym psalmie jest właściwie odpowiedź na to pytanie, które chyba sobie każdy zadaje, no ale jak Pana Boga poprosić, nakłonić, żeby On wysłuchał moje modlitwy, żeby nakłonił swojego ucha na moje wołanie. No i tutaj wyraźnie psalmista natchniony mówi: Pan spełnia wolę tych, którzy się Go boją. Usłyszy ich wołanie i przyjdzie im z pomocą. Czyli widzicie, tutaj możemy się dowiedzieć, jak Pana Boga uprosić. Po prostu trzeba żyć w bojaźni Bożej. Czyli znowu to jest ta sztuka życia po Bożemu. Jak żyć w bojaźni Bożej? Ciągle musimy się tego uczyć. Ja muszę się też ciągle tego uczyć. Bo dzisiaj jest takie niemodne słowo, wyrzucone właściwie praktycznie z takiego codziennego dialogu. I to słowo brzmi bogobojny. Już dzisiaj praktycznie nie mówi się o kimś, że o, to jest człowiek bogobojny, prawda? W takiej potocznej rozmowie nikt w ten sposób już praktycznie nie mówi. Kiedyś to było określenie na człowieka, który jest uczciwy, który właśnie jest religijny, jest wierzący. Można na nim polegać, można mu powierzyć jakieś ważne zadania. Właśnie mówiło się o takim człowieku, że jest bogobojny. Ma wzgląd na Boga. Wie, że Pan Bóg widzi jego czyny, widzi jego życie. Zastanawia się nad tym, czy to rzeczywiście Panu Bogu się podoba, czy Pan Bóg tego ode mnie oczekuje, czy to jest jakieś moje zadanie w tym momencie w życiu. Nawet takie pytania, czy mogę się uwolnić od jakiegoś człowieka, czy ten człowiek jest moją odpowiedzialnością.
I właśnie ostatnio rozmawiałam mailowo z pewną osobą, która opowiedziała mi mniej więcej swoją sytuację rodzinną. I w tej sytuacji rodzinnej pewna osoba wprowadza zamęt w życie tej rodziny i no właściwie jest takim, można powiedzieć, szkodnikiem, osobą szkodzącą. Ktoś, kto chce skłócić, ktoś, kto chce wprowadzić zamieszanie, wprowadzić smutek, człowiek, który odbiera siły innym, bo nie podoba mu się prosta droga tej rodziny, taka droga z Bogiem. I tak naprawdę w tym momencie ten człowiek staje się narzędziem właściwie w ręku nieprzyjaciela, tak? Bo to nieprzyjaciel gnębi tych, którzy są we wspólnotach. Nie podoba mu się właśnie taka jedność w rodzinie, nie podoba mu się życie bogobojne, życie po Bożemu. Więc jest to ważne, żeby mieć nieustanny kontakt z Panem Bogiem, żeby umieć odcedzać te plewy od ziaren w swoim życiu, żeby wiedzieć, gdzie ta moja energia idzie bez sensu, tak? Gdzie tą moją energię, moje siły pochłania właśnie jakiś nieprzyjaciel, czy właśnie ktoś, kto z tym nieprzyjacielem współpracuje. Więc dopóki dana osoba nie jest w jakimś tam kręgu mojej odpowiedzialności, bo nawet dorośli rodzice, tak? Rodzice dorosłych dzieci, do momentu, dopóki dobrze się czują, są samodzielni, nie są w sferze odpowiedzialności dorosłych dzieci, tym bardziej jeżeli mają szkodliwy wpływ na nową rodzinę, więc to też trzeba wszystko widzieć, odcedzić. I dopiero kiedy rodzic, nawet ten taki szkodzący rodzinie swoich dorosłych dzieci, dopiero kiedy już jest niesamodzielny, dopiero kiedy <clears throat> jest jakiś schorowany, dopiero wtedy wchodzi znowu z powrotem w sferę mojej odpowiedzialności i wtedy rzeczywiście muszę się nim opiekować, muszę się nim zająć. No ale wtedy już jest inna zależność, inny tryb postępowania, prawda, bardziej jako osoby opiekującej się. Już ta sytuacja jest inna, ale to taki <laughs> bardzo duży margines zrobiłam, bo zaraz przejdziemy do tego listu do Tymoteusza. Tak.
Tak więc przeczytajmy sobie dzisiaj ten dzisiejszy fragment. Święty Paweł do Tymoteusza. Czyń, co w twej mocy, aby przybyć wkrótce, bo Demas, zapaławszy miłością do tego doczesnego świata, opuścił mnie i odszedł do Tesaloniki. Krescens poszedł do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź go ze sobą, bo jest mi bardzo przydatnym pomocnikiem w pracy. Ale Tychika posłałem do Efezu. Kiedy przybędziesz, przynieś płaszcz, który zostawiłem u Karpa w Troadzie, wraz ze zwojami, a zwłaszcza z pergaminami. Aleksander, brązownik, uczynił mi wiele zła. Pan odpłaci mu według jego czynów. Zobaczcie, to jest znowu nawiązanie do tego, co <clears throat> omawialiśmy w poprzedniej mojej katechezie, na poprzednim filmiku, jak ważne są czyny, że Pan Bóg czasami, gdy my czynimy zło, tak, bliźniemu, to On według tych czynów nam odpłaci, albo w tym życiu, albo w przyszłym. A ty go się strzeż. Tu Paweł ostrzega Tymoteusza przed tym człowiekiem, bo zaciekle sprzeciwiał się wszystkiemu, co mówiliśmy. Widzicie, człowiek, który zaciekle sprzeciwia się słowom Ewangelii. Za pierwszym razem, gdy musiałem przedstawić swą obronę, nikt mnie nie wsparł. Wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Ale Pan mnie wspomógł i dał mi moc, aby głosić pełną naukę, aby ją usłyszeli wszyscy goim, czyli wszyscy poganie, tak, nie Żydzi. No i tutaj są przypisy, to możecie sobie zatrzymać, jak ktoś jest zainteresowany, żeby to poczytać. I zobaczcie, w tym fragmencie jest sporo takich różnych małych rzeczy, które są ważne dla świętego Pawła i to tak fajnie mi pasuje do tych moich katechez na temat małych rzeczy.
Jak są one ważne no, w takim po prostu życiu tutaj na ziemi, tak, że święty Paweł prosi i Biblia Tysiąclatka mówi: pośpiesz się. Więc wbrew temu, co mówiłam na początku, że nie musimy się denerwować, stresować, spieszyć, tak, bo Pan daje nam czas na wszystko, co jest zgodne z Jego wolą. No ale czasami po prostu trzeba sprawy szybko <laughs> załatwiać, nie można czekać, nie można siedzieć. Czasami nawet nie można odpoczywać, bo są to tak pilne rzeczy, istotne, niecierpiące zwłoki, tak, że trzeba to robić natychmiast. I tu mi się <laughs> przypomina z rekolekcji z zeszłego roku, jak brat Miłosz ze wspólnoty Miasto na Górze na spotkaniu animatorów tłumaczył, co to znaczy niezwłocznie. <laughs> Bo powiedział animatorom, że niezwłocznie po tam mszy mają się zgromadzić gdzieś tam w jakiejś salce, bo będzie spotkanie animatorów. No i ludzie tam stwierdzili, no dobrze, ale szybko jeszcze polecę do domku, jeszcze coś tam <laughs> pogadam z kimś, jeszcze coś tam. I tak ludzie się schodzili powoli, powoli na to spotkanie i Miłosz strasznie się <laughs> zdenerwował, że jak to mówiłem, że niezwłocznie. Wiecie, co to znaczy niezwłocznie? To znaczy natychmiast, nie zwlekać, od razu to zrobić. Nie robić innych rzeczy, tylko niezwłocznie przyjść na spotkanie animatorów. <laughs> To mi się tak przypomniało, śmieszna sytuacja. No czasami w życiu jest właśnie tak, że trzeba rzeczy robić niezwłocznie. I tutaj święty Paweł już jest praktycznie na końcówce swojego życia. Jeszcze mówi do Tymoteusza, żeby przyniósł mu jakąś tam opończę, jakiś płaszcz, żeby mu przyniósł papiery. Dzisiaj by pewnie powiedział, przynieś mi ten laptop, tam mój gdzieś tam leży na półce. A tutaj święty Paweł mówi, przynieś mi jakieś tam papiery, jakieś pergaminy, tak? Więc tak sobie pomyślałam, że taka ważna posługa tragarza, prawda? Że czasami jest taki moment w życiu, że Pan Bóg nie wymaga od nas jakichś nie wiadomo jakich wielkich czynów. Czasami modlimy się, Panie Boże, Daj mi jakąś misję, wykorzystaj mnie do wielkich rzeczy, prawda? Jestem gotowy czy gotowa już pójść, tak? Zgłaszam się, oto ja, poślij mnie. I gdzieś w jakiejś książce czytałam właśnie, że ludzie często myślą, że no pełnienie woli Bożej to są jakieś czyny, to wielkie czyny. Tutaj pozwól mi być jakimś tam ewangelizatorem tego miasta, czy w tej wspólnocie pomóż mi głosić coś tam, jakiś temat. Natomiast prawie się nie zdarza, żeby ktoś się modlił: Panie Boże, daj mi taką misję, żebym mógł nosić teczkę temu <laughs> ewangelizatorowi, tak? Czy nosić mu jakieś paczki, czy walizki, być mu pomocą w jego posłudze. I tu widać, święty Paweł ma właśnie takich współpracowników, którzy po prostu noszą mu różne rzeczy, tak? Są tragarzami, coś tam mu przynoszą, coś tam załatwiają, jakieś jego sprawy. Więc to znowu są małe rzeczy, tak? Małe posługi. Czasami, wiecie, zanieść komuś, zobaczymy jakąś starszą panią, która idzie gdzieś tam na piętro z zakupami, to już po prostu tchu nie ma, ciężko jest jej wejść tam gdzieś bez windy <clears throat> i zaproponować jej, że przeniesiemy jej, zaniesiemy jej te zakupy na piętro. To jest niby mała rzecz, a w oczach Bożych jest na pewno cenna, ważna i nieprzeoczona. I tutaj święty Paweł też ostrzega Tymoteusza przed złym człowiekiem. Więc to nie jest tak, że nie możemy źle mówić o innych ludziach, tak? Milczeć, nie mówić, nie oceniać. Nie, po prostu jeżeli doświadczamy jakichś złych rzeczy ze strony złego człowieka, a mamy już jakieś życiowe doświadczenie i po prostu też takie rozeznanie, <clears throat> jeżeli chodzi o ludzi, to przecież możemy ich ocenić, możemy ich przed nimi przestrzec, na przykład tak jak tu święty Paweł przestrzega swojego młodego przyjaciela, żeby uważał na tego człowieka, brązownika. <clears throat> I tutaj też w tym fragmencie święty Paweł mówi o tym, że go wszyscy opuścili.
I to jest takie bardzo smutne. Nie wiem, czy ktoś z Was doświadczył w życiu takiego opuszczenia. Wiecie, przychodzi jakiś moment w życiu, gdzieś tam <clears throat> tracimy pracę, czy tracimy majątek i ci przyjaciele, którzy wcześniej byli w zasięgu telefonu, w zasięgu naszego zaproszenia czy współpracy, nagle wszyscy znikają, tak? Bo już nie mamy tych zasobów, dzięki którym oni mogli się czuć dowartościowani, mogli się czuć jakoś obdarowani, tak? Nagle nie mamy niczego, potrzebujemy pomocy i wtedy możemy doświadczyć, jak ludzie nas opuszczają. Więc myślę, że to jest ważne doświadczenie, bo wtedy dopiero możemy doświadczyć, że Bóg nas nie opuści, że mimo, że ludzie nas opuszczą, mogą wszyscy nagle zniknąć, tak, w trudnej sytuacji, to Bóg nas nie opuszcza, nawet jeżeli mamy poczucie, wrażenie, że Pan Bóg też się ukrył, tak, że nie odpowiada na nasze modlitwy, czy my Go nie czujemy w tym stresie, nie czujemy też Bożej opieki, Bożego pocieszenia, to wiara mówi nam o tym, że Pan Bóg na pewno jest przy nas, na pewno stoi przy nas, na pewno nas wspiera i nasza historia życiowa, mimo jakichś trudności wielkich, nie wymyka mu się z rąk, tak? On nad wszystkim panuje. Więc chwała Ci, Panie, za to, że Ty nas nigdy nie opuszczasz, za to, że panujesz nad historią naszego życia i możemy naprawdę, jeżeli staramy się żyć po Bożemu, to możemy mieć ufność w Tobie, że Ty przyjdziesz nam z pomocą, że jeżeli będziemy ludźmi właśnie bogobojnymi, to Ty usłyszysz nasze wołanie i przyjdziesz nam z pomocą. Prawda jest taka, że bez Boga, wiecie, bez ludzi możemy się jakoś obejść, bez jakichś zasobów, tak? Nawet jeżeli wszystko stracimy, tak jak Hiob, łącznie ze zdrowiem, to wszystko to można przetrwać, jeżeli mamy relację z Panem Bogiem, jeżeli wierzymy, ufamy, że On jest z nami, to Nic złego nie może nam się stać. Zaczęło mocno padać na Kaszubach, a moje rozważania dobiegły końca, więc tyle dzisiaj dla Was przygotowałam. No i też dla siebie, żeby znowu jakoś przetrawić Słowo Boże, bo trzeba się nad nim pochylić, trzeba się nad nim zastanowić, pokontemplować, jakoś to zestawić ze swoim życiem, z jakimiś swoimi doświadczeniami i dopiero to w nas zaczyna pracować, zaczyna kiełkować, się ukorzeniać i daj Boże, żeby to słowo przyniosło też dobry owoc w naszym życiu. Także tyle chyba na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie, uściski dla wszystkich. Z Bogiem, pa pa! <laughs>